Szanowni Państwo, zaczynamy pierwszy panel dzisiejszego programu, a ze mną są po mojej prawej stronie Dominik Skowyra
Cześć wszystkim, siemano.
i po mojej lewej stronie Aleksander TheBestia Gross.
Siemanko, siemanko, witam wszystkich serdecznie.
Miesiąc przed walką.
Ale wiesz co, kwestia mojej walki była z tobą dogadywana, znaczy z tobą. Dostałem informację dzień przed swoim, znaczy w sumie 2 dni przed swoim wylotem.
A ty coś widzisz przez to w ogóle?
O, dzięki, dzięki.
No właśnie, bo tak się, no właśnie, tak się zastanawiałem, czy ty coś widzisz w ogóle.
Pokaż tej kolki.
Dostałem 2 dni przed swoim przylotem. Opa, ale przy...
Bo ty nic nie umiesz, gościu.
Nie kminisz, ty jakby spójrzmy na ciebie, jako jesteś faworytem aktualnie w tej walce.
Złoty 25 na Dominika, 3,21 na ciebie, TheBestia, także
O, to kurs się zmienił. W sumie jest to dla mnie dziwne po części, bo wiadomo, przegrałeś pierwszą walkę, wagowo jestem od ciebie cięższy, zasięgowo ramienia tak samo, stary. Wysokościowo no w miarę jesteśmy, no zaraz możemy sprawdzić na face to face, to się nie
Nie masz dłuższego ramienia ode mnie.
wy już nie sprawdzajcie, co macie dłuższe, to znaczy no
bój.
No tak, jesteś kurwa grubszy.
dyskutuj. A ja zrobiłem sobie taki research odnośnie twojej osoby. Ze sportami walki to myślę, że masz tyle wspólnego, co ja z baletem, nie ubliżając ci oczywiście.
Wiesz co, niewiele...
A jak zrobiłem ten research, to jedyne, co o tobie się dowiedziałem, to to, że na TikTokach reklamujesz kreatynę i wyciskasz w Decathlonie. No to jednak, wiesz, sztanga to nie jest klatka, nie?
Wiadomo.
Dobrze powiedziałeś, stary.
Lepsze to niż skakanie na pogo, także wiesz co możesz.
Dobra, ale ja trenowałem judo 12 lat, gościu.
Możesz mi, czekaj, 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 możesz mi, czekaj, momencik.
Ja się biłem z lizakiem, który trenował MMA od 6 lat i ty się śmiejesz z tego, że...
Ja się może przystawię. Chcesz? Chcesz? Mordo, chcesz? Możesz mi poskakać na pogo.
No.
Chodź. Wiesz, o co chodzi? <laughs>
Bestia, bo ty mówisz, że kłócicie się o kursy, prawda?
No.
Kurs na twoją wygraną, tak jak wspomniałem, jest 3,21. Może warto
No bo to jest zwykły
Jak
zarejestrować...
ogórek z siłki.
najbardziej.
Nie no, może warto zarejestrować się na Fortunie i obstawić na swoje zwycięstwo.
Nie. Jak najbardziej moim zdaniem, w sytuacji, w której ludzie uważają, że jestem underdogiem, obstawienie tutaj to jest jakby killer, nie?
Obstawiasz na siebie?
Must have. Bo tak <laughs> naprawdę dostajesz tak, jak dostałeś w pierwszej swojej walce, oddajesz plecki.
Nie no, fakt, można zarobić na tobie.
Moim zdaniem tutaj jakby...
Oddajesz plecki?
Poczekaj, poczekaj. W tej sytuacji, no wypowiedz się na temat swojej lat.
Stary.
Trenowałeś ile? 12 lat judo, 12 bądź 13 lat judo, stary. I ty oddajesz plecy w walce?
No stary, oddałem plecy purpurowemu pasu brazylijskiego jiu-jitsu.
Ale to...
A ty jesteś ogórkiem z siłowni.
Jakby sytuacja...
Gdzie ty chcesz mnie za plecy złapać?
Nie, no... Dokładnie, dokładnie. Dostajesz gonga, tak naprawdę wywalasz się na siatkę.
Mordo, ty się parteru nie nauczysz w miesiąc.
Taka sama sytuacja, przestrzelasz, wywalasz się na siatkę, dolatuję do ciebie, wchodzę ci za plecy, oddajesz brodę, bo to sytuacja...
Ty mi wchodzisz za plecy?
To stary, oddałeś brodę! Jako judoka oddałeś brodę! O czym ty chcesz ze mną dyskutować? No nie, poważnie.
Gościu, ty chcesz mi wejść za plecy?
Poważnie, poważnie. Merytorycznie oddałeś brodę jako judoka, więc jakby tu się, sam się wyjaśniłeś w tej sytuacji.
No.
Jakby nie mamy tu o czym dyskutować, nie? No ze 110, 120 byś wycisnął.
Lepszy na ławce. Ale stary, MMA to jest maraton, to nie jest siłka. Ty musisz być wytrzymały, ty spuchniesz po 30 sekundach.
No ja właśnie. Ale ty się nie bój, wytrzymałościowo ja się przygotuję.
No tak, no. W miesiąc zrobisz taką wytrzymałość.
Ja nie inni przeciwnicy z innych federacji, więc się nie bój.
Mhm. Jakie ty masz cardio? Jakie masz zaplecze cardio? Ty kiedyś przebiegłeś więcej niż 10 kilometrów?
Ale ty się o moje interwały nie bój. To jest luz, jakby...
No to opowiedz coś o tym może.
Dominik, ale opowiedz mi o swoich interwałach.
Opowiedz.
Ile razy w ciągu dnia trenujesz?
Dwa razy.
Tak?
I nie trenuję, stary, tak jak ty, waląc w powietrze do morza, tylko trenuję w zawodowych klubach.
To, że ci nagrałem storkę, stary, ja...
Powiedzcie mi, bo Generalnie nie będę mówił, gdzie wy teraz jesteście, ale miałem przyjemność po prostu przemierzać pewnymi drogami jakieś 40-50 minut temu. I czemu wy kurwa piony zbijacie, a tutaj kurwa do siebie tutaj się kurwa między sobą kłócicie? Co wy kurwa, drugi Natan Marcoń jesteście?
Ej, ale nie, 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 byczku, byczku, kwestia szacunku to jest kompletnie inny temat. Jeżeli wchodzisz do jakiegoś środowiska, to kwestia szacunku wymaga tego, żeby się chociaż kurwa przywitać. Nie wiem, czy cię tego nauczyli. Więc o czym to jest?
No właśnie ja tak miałem wrażenie, że wy sobie dupkę podlizujecie jeden z drugim, wiesz?
No to możesz polizać.
No dobra. A teraz drugie pytanie do Artura. Kim ty kurwa jesteś?
Kim ja jestem? Człowiekiem. Jak nie wiesz kim, to słuchaj, tak samo jak ty masz bajerę, żeby ciebie wygooglować, to sobie mnie wygoogluj. I tyle w temacie, nie?
Artur to jest prowadzący wielu wywiadów.
No. Bo w ogóle Artur, taka ciekawostka dla ciebie, bo tamte ogłoszenia parafialne ci trochę nie poszły, które sobie robiłeś, bo nie ma takiej strony jak primemma.pl, tylko jak już to pay-per-view widzowie kupujcie na TV, dobra? Bo tak kurwa coś miernie ci ten research poszedł.
Na co?
Na TV, wiesz? .tv generalnie, bo coś kurwa nie mogłem wygooglować, a pay-per-view musiałem zakupić ze strony primemma.tv.
Ale wykupiłeś?
Taka informacja dla ciebie. No już wykupiłem, no.
Nie, no to słuchaj, się bardzo cieszymy, że wykupiłeś i przyczyniłeś się do rozwoju federacji.
Bardzo fajnie, no.
Jeszcze jakieś masz inne pytania, czy na tym kończymy twoją bajerę?
Witam Farmazona.
Witam.
Tak
Witam.
Cześć Natan, Artur Przybysz z
uciekałeś, tak.
Dobrze, cześć, cześć Artur.
tej strony.
Zacznę może na początku od tej kurde bestii, potem przejdziemy do reszty naszych oponentów.
Witam, Farmazonie.
Otóż ja teraz mówię.
O, zobacz, dziewczynko, słuchaj, może wyspowiadasz się.
Milcz się. Okej, zaczniemy.
Poczekaj,
Milcz się.
Tak mi uciekałeś, tak mi uciekałeś,
poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Zamilcz się.
stary, tak mi uciekałeś i w końcu rozmawiamy.
Zamilcz się. Ale...
Mieliśmy rozmawiać już na poprzednim cage już mieliśmy rozmawiać.
Okej, zamilcz się, ale wiesz czemu nie rozmawialiśmy?
Już mieliśmy O.
Bo jesteś... A teraz zamilcz, pokaż, powiedziałeś, że jesteś...
Dokończ, dokończ.
Niech Natan się
Powiedziałeś
Znaj łaskę Pana, znaj
wypowie.
kulturkę.
łaskę Pana.
Poczekajcie, poczekaj, poczekaj Natan, przepraszam ciebie.
Powiedziałeś, że zachowujesz kulturkę.
Ustalimy sobie, niech jedna osoba mówi, nie będziemy tutaj jarmarku robić.
Ja zacząłem mówić.
Natan, mów.
Właśnie, więc niech mi nawet słówkiem nie przerywa, bo się rozłączę. Okej. Zaczynamy od tego. TheBestia. Jesteś jakby moją spuścizną. Ja ciebie zacząłem, ja ciebie skończyłem, ponieważ bardzo prosiłeś o walkę na fejmie, nie tylko mnie, każdego. Wyzywałeś, gnoiłeś, na początku lizałeś dupsko każdemu, kto miał jakiś lekki hejt, potem zacząłeś go wyzywać, atakować. A prawda jest taka, że ja ciebie stworzyłem. Ty jesteś moim synem.
Jeżeli mi...
Więc ja ciebie stworzyłem, prosiłeś bardzo o walkę, zrobiłbyś wszystko, zjadłeś nawet gówno, żeby dostać jakąś walkę. No i najwyraźniej może zjadłeś kogoś, kurwa, kał odchody, żeby tutaj dostać, nie wiem, może od Kasjusza, albo od Bezrąka, nie wiem, od byle kogo, może zjadłeś ten kał, albo wypijesz żygowinę, nie wiem, jakie tam macie swoje fetysze, że dostałeś tą walkę. I tak również ja ciebie skończyłem, ponieważ nie odpowiadałem, spadł na mnie hejt.
Streszczaj się. Natan, Natan, no to skończ, daj chwilkę, ale daj chwilkę, synu, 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 daj chwilkę, no poczekaj, no poczekaj.
Ja mówię, spadł mi hejt, ja mówię się, what,
Kwestia merytoryczna naszej dyskusji.
what? Ja mówię, piesku, ojcu się nie przerywa, bo jak ci Kurwa, to ci łeb spadnie.
Stary, ja Jak ty się w ogóle zachowujesz?
Jesteś nikim. Od tego zacznę.
Jak ty się...
Jesteś nikim. Ja ciebie stworzyłem i ja ciebie skończyłem.
Okej.
Wiesz czemu? Bo wiesz, co mnie wyróżniasz?
Dokładnie. Uspokój się, chwila. Lecimy merytorycznie. Ty powołujesz się cały czas na moją rozmowę jakąkolwiek, którą wysłałem do ciebie w momencie, w którym umawialiśmy się na nagrywkę, kiedy ty zaczynałeś mieć te swoje problemy właśnie z depresją i na to się powoływałeś, byłeś bardzo emocjonalny. Na tym skończyła się nasza dyskusja na wymienieniu trzech wiadomości oraz mojej jednej głosówki.
Jakie problemy z depresją?
Poczekaj, ale przestań mi przerywać, synu.
Powiedz jakie? Nie.
Przestań mi przerywać! Miałeś wtedy problem? Nie przerywaj mi, wypowiem się, powiesz coś. Tak jak samo jak ty.
A to ty możesz mi przerywać, a nie?
Ale to już Artur się nie da rozmawiać. Jakby w momencie, w którym zacząłeś mieć te swoje problemy emocjonalne jakiekolwiek, wysłałem do ciebie głosówkę, że mogę ci pomóc, dodatkowo jeżeli miałeś jakikolwiek problem, napisz do mnie śmiało.
Kontynuuj.
Tylko i ty się powołujesz, że my byliśmy jakimiś kurwa kolegami? Jesteś hipokrytą i nikim, zawsze będziesz nikim, bo zawsze uzależniasz swój content od federacji.
Które kurwa nagłośniłeś, ale hipokryta to cię zrobił, czyli ja. <laughs>
Ja nigdy nie uzależniłem razem z Dominikiem swojego contentu od federacji, więc klej pysk, bo naprawdę jesteś nikim.
Ale ja nie muszę robić kontentu, człowiek, kurwa, ja to robię. Ty, ale czaisz, że ja nie muszę, kurwa, robić żadnego kontentu, nie?
To ty się nie możesz ruszyć, stary. To ty się nie możesz ruszyć, to do ciebie ludzie nie mają zaufania. Chłopie, to do ciebie nie mają zaufania.
Straszne, stary. Kto do mnie nie ma zaufania?
To do ciebie ludzie nie mają zaufania.
Kto?
Wrzucasz konto na prywatne i próbujesz mnie zaczepiać aktualnie, bo nie rośniesz, bo jakkolwiek się nie rozwijasz, rozumiesz?
Kto? Nie mam konta prywatnego.
Bo nie masz nic innego oprócz federacji.
Nie mam konta prywatnego.
My mamy swój content i lecimy do góry.
A ciebie...
Ty dalej zostaniesz nikim, bo jesteś nikim.
Ty, nie mam konta prywatnego i nie oglądasz
I jeżeli chcesz, ja dałem ludziom merytorycznej wiedzy po około 1500 materiałów na TikToku, a propos fitnessu.
tyle samo, ile wyświetleń ma twój face to face.
Ty jedyne co dałeś, to próbowałeś dać motywację, a wyszło na to, że jesteś
Ale z tych okoliczności.
Dobra, panowie, to...
największym hipokrytą w ogóle gdziekolwiek.
Dobrze, mogę teraz ja
Panowie,
Bo
coś powiedzieć?
poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
każdy o tobie wie.
Stop, stop, stop.
Ej, zaczniemy tak.
Słuchajcie.
Ja zacznę mówić, ty mi nie przerwiesz.
Poczekaj, Natan,
Nie, nie będziesz zaczynał
Potem ty
teraz niech do twoich...
mówić. Nie będziesz zaczynał
powiesz i ja ci nie
Natan,
mówić.
przerwę, okej?
niech teraz do twoich argumentów ustosunkuje się Dominik Skowyra.
Nie, zaraz, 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 bo tu było pomówienie.
Ale jakie zaraz, zaraz, chłopie, tu są fakty, ja mam screeny na to, jak oszukiwałeś ludzi.
To było pomówienie, fajnie, fajnie, ale
Ja bym go wyłączył, nie?
Oszukiwałeś i okradałeś ludzi, rozumiesz?
screeny ja mam, że koledze lachy opierdalałeś na City, wiesz?
Czy jest to dla ciebie trudne do zrozumienia? Jesteś złodziejem, Natan.
Tak?
Jest cały film u mnie na YouTubie nagrany na ten temat, wypunktowane wszystko, a propos grania na emocjach widzów, a propos sprzedawania jakby planów, które za 200 zł sprzedałeś screena, stary.
Ej, a pamiętasz sierpień? Ej, pamiętasz sierpień? Ej!
Pokazałem to całkowicie u mnie na materiale. Tak samo pomawiałeś mnie u innych influ, jakby prawda wychodzi na jaw, to cię boli, jesteś nikim, zostaniesz nikim, więc nie pyskuj, bo wszyscy ludzie już tobie nie ufają.
Nie screena, w PDF-ie wysłałem. Ty,
Jest prosty temat.
Dobra, poczekaj.
mam już 4 walki, które znam już przeciwników, prawdopodobnie na fejmie, które odbędę, ale możemy zrobić tak, że moim jedynym warunkiem jest to, że jeżeli z federacji się dogadają, bo ja
A masz w tych pojedynkach szansę wygrać?
tak,
A, to in plus.
<laughs> Ej, dobre, dobre, Artur.
ja jestem wierny mojej federacji zawsze i nigdy jej nie opuszczę, więc możemy zrobić jedynie wypożyczenie, ale nie albo z TheBestią, albo ze Skowyrą. Wchodzi dwóch kurwa półgłówków i no limit i się z dwoma po kolei. Najpierw jeden, potem drugi. No limit.
Cytując klasyka, to chyba odwaga z odważnikiem ci się pomyliła, tak
Stary.
Najpierw jeden.
serio mówię i nie chcę ci tu ubliżyć, nie?
Mogę ci odwalić.
O...
Okej, ale wiem. I TheBestia. Pamiętasz sierpień na Cityficie?
To ty, co? Co pamiętam?
Sierpień na Cityficie?
Znaczy co?
Miłosza.
Co?
Pamiętasz Miłosza? Czy nie pamiętasz jego imienia?
No? No i co? No kojarzę jakąś, no ekipę, no i co tam?
No, powiedz, dlaczego mają dziewczyny opierdalaną gałę w kiblu dla inwalidów?
Co?
No, pisał do mnie Miłosz, skarżył się, tylko nie chciałem tego powiedzieć.
Jakiego? Co?
Dlaczego dałeś galę Miłoszowi?
Ale ty mi mówisz o swoich fetyszach?
I tak.
Czy co chciałbyś mi zrobić, czy nie rozumiem?
Nie.
<laughs>
Nie, twierdzisz, że to jest pomówienie, tak?
Nie, ja nie wiem, nie.
Nie. Nie, to jest sugestia.
Ej, Natan, powiem ci tak, jak chcesz, ja bardzo chętnie. Czekaj, tak jak Dominikowi na pogo.
To jest sugestia.
Czekaj, ja się wystawię, dobra? Chodź.
To jest sugestia.
Chodź, no chodź. Chodź, Natan, nie ma problemu. Wiesz, miłość do ojczyzny, drugiego mężczyzny, te sprawy.
Natan, ale ty masz jakieś dowody na to, że TheBestia z kolegą coś w toalecie?
Wiesz. Co on w ogóle mówi? Ja śmiało.
O, niedługo Miłoszek to udostępni, ale to raczej na Pornhuba doda, bo nie można takich rzeczy materiałów dodawać.
Dawaj, dawaj. Dobra, dobra, ja obejrzę, ja też udostępnię.
Dobrze, dobrze,
Dobrze.
Ja mam konto
tylko
I
premium, w razie coś
wiesz,
pamiętaj, jak będziesz
to ci ten mogę dać.
zamknijcie oczy, no.
wychodził do nas, to w zbroi.
Słuchajcie, to niby ma być walka 1 kontra 2, ale ja mam tyle osobowości, że dla was zrobię 2 na 2, wiesz, że będzie na
TheBestia Gross.
3,21, ale w ciebie widzowie wierzą, stary. Co, poprzytulać się chciałeś, stary?
Chciałbyś, co? A ty jesteś przyzwyczajony jako judoka.
Jeszcze raz.
Pokaż.
Rączki do tyłu, spójrzcie sobie głęboko w oczy.
Pokaż coś. Pokaż coś.
Co mam ci pokazać?
Pogo.
Na konferencję przyniosę, to sobie poskaczesz.
Dobrze. Bo ty mi poskaczesz.
Tylko żebyś sobie nóg nie połamał przed walką.
Ty mi poskaczesz.
No słyszałem, że lubisz z kolegami, stary, ale jestem hetero, kurwa.
<laughs> Ja też słyszałem.
Boisz się.
I pozycja bokserska do kamery tutaj. Gala Prime 6 Premium. 21 października w Arenie Toruń. Panowie, dziękujemy bardzo. A już za chwilę przed nami